Jaki kolagen wybrać? Odpowiadamy na najważniejsze pytania. Odkryj magię z suplementacji kolagenem. Kolagen to kluczowe białko, które jest składnikiem skóry. Wspiera jędrność i elastyczność skóry. Poprawia kondycję włosów i paznokci. Dzięki kolagenowi włosy stają się mocniejsze, a nasze paznokcie stają się odporniejsze na wszelkiego rodzaju urazy. Kolagen utrzymuje wilgoć w skórze, a następnie zapobiega wysuszaniu. Suplementy kolagenowe dostarczają naszemu organizmowi białko, które wspiera naturalne procesy odnowy skóry. Kolagen to białko, które znajduje się naturalnie w naszym organizmie, ale suplementując ten składnik dostarczasz organizmowi składniki do jego budowy. Suplementacja kolagenem to wszechstronny sposób na to, aby zadbać o nasze włosy, skórę, paznokcie, kości i stawy. Odkryj piękno wewnętrzne i zewnętrzne dzięki kolagenowi. Co to znaczy, że witamina C w naszym kolagenie jest standaryzowana? Standaryzacja oznacza, że ekstrakt z aceroli, który dodajemy do naszego suplementu, jest standaryzowany na wysoką zawartość witaminy. To zapewnia, że korzystając z naturalnych ekstraktów, każda porcja produktu zawiera taką samą ilość witaminy C, co ułatwia kontrolowanie jej spożycia i efektywności. Co to znaczy, że kolagen jest hydrolizowany? Kiedy mówimy o hydrolizowanym kolagenie, mamy na myśli, że cząsteczki kolagenu zostały poddane hydrolizie. To nic innego niż rozbicie długich łańcuchów kolagenowych na mniejsze fragmenty zwane peptydami kolagenowymi. Drobne peptydy kolagenowe mają większą zdolność do wchłaniania się przez organizm. To znaczy, że gdy spożywasz hydrolizowany kolagen, organizm może łatwiej przyswoić te cenne budulce dla skóry, tkanki łącznej i innych struktur. Wielu producentów kosmetyków i suplementów korzysta właśnie z takiego kolagenu hydrolizowanego, aby zwiększyć jego potencjał działania. To taka forma kolagenu, która może lepiej docierać do miejsc, tam gdzie jest po prostu potrzebna. Kolagen to niezwykły składnik, który stanowi podstawową strukturę naszej skóry. Ale niestety wraz z upływem wieku nasz organizm produkuje go coraz mniej, dlatego sięgnij po wsparcie. Kolagen Sundose For Skin Anti-Aging to pięć tysięcy miligramów opatentowanego hydrolizowanego kolagenu rybiego o małej masie cząsteczkowej, dwa tysiące D A. Kolagen Sundose jest w postaci łatwo przyswajalnych i doskonale wchłanialnych peptydów o wiązaniach typu jeden, które występują naturalnie w skórze, tkankach łącznych i tkance podskórnej. Wiesz, co jest w nim wyjątkowego? Smak i rozpuszczalność. Kolagen może dobrze smakować i dobrze się rozpuszczać. Spróbuj i odkryj różnicę. A ja dzisiaj Wam dziękuję za to, że obejrzeliście ten film i zapraszam do subskrybowania oraz dawania łapek w górę. Pa!